Karta dziesięć mieczy w tarocie jest jedną z najbardziej dramatycznych i intensywnych kart w talii. Jej symbolika często budzi niepokój, ale niesie również ważne przesłanie o końcach, transformacji i możliwości nowego początku. Opis karty. Na klasycznej ilustracji widzimy postać leżącą na ziemi z dziesięcioma mieczami wbitymi w plecy. Scena wydaje się brutalna i ostateczna. Na horyzoncie widać jednak wschodzące słońce, co sugeruje, że po ciemności przychodzi światło. Po trudnych doświadczeniach nadchodzi nowa szansa. Przesłanie karty. Choć dziesięć mieczy może wydawać się pesymistyczna, jej pojawienie się w rozkładzie oznacza, że to, co najgorsze, już się wydarzyło. Teraz można skupić się na leczeniu ran i odnalezieniu nowej drogi. To karta mówiąca o końcu, który choć bolesny, jest konieczny, by zrobić miejsce na coś nowego. Pozycja prosta oznacza kulminację bólu i zakończenie. Kiedy dziesięć mieczy pojawia się w pozycji prostej, symbolizuje moment kulminacyjny cierpienia, porażki lub zakończenia. Jest to punkt, w którym coś się definitywnie kończy i często towarzyszy temu poczucie bezsilności, zdrady lub kompletnej klęski. Znaczenie w różnych aspektach życia. Miłość i związki. Możliwe zdrady, rozstania, zakończenie relacji w bolesny sposób. Jeśli związek już był trudny, karta wskazuje na ostateczne zerwanie lub coś, czego nie da się naprawić. Wskazuje też na poczucie wykorzystania, oszukania lub zdradzenia przez partnera. Dla osób samotnych może oznaczać, że muszą pogodzić się z przeszłością, by móc iść dalej. Finanse i kariera. Nagła utrata pracy, bankructwo lub zawodowe rozczarowanie. Ktoś może wbić ci nóż w plecy, na przykład współpracownik lub przełożony. Jeśli prowadzisz własną firmę, może to oznaczać poważny kryzys lub stratę. Sugeruję, że musisz przemyśleć nową strategię i nie trzymać się tego, co już się skończyło.
Samopoczucie i psychika. To karta przygnębienia, wyczerpania psychicznego i depresji. Możesz czuć, że wszystko jest przeciwko tobie i nie masz już siły walczyć. Wskazuje też na konieczność odpoczynku i akceptacji trudnej sytuacji. Nie ma sensu walczyć z tym, co już się wydarzyło. Mimo dramatycznej wymowy karta mówi, że po burzy zawsze wychodzi słońce. Najgorsze już za tobą. Pozycja odwrócona oznacza regenerację i odbudowę. W odwróconej pozycji dziesięć mieczy sugeruje, że proces bólu i trudności powoli dobiega końca. Możesz być jeszcze osłabiony, ale najgorszy moment już minął i zaczynasz dostrzegać światełko w tunelu. Znaczenie w różnych aspektach życia. Miłość i związki. Powolne gojenie ran po trudnym rozstaniu. Możliwe drugie szanse, ale tylko jeśli obie strony są gotowe na zmianę. Jeśli relacja była toksyczna, karta sugeruje, że zaczynasz się od niej uwalniać. Możesz stopniowo odzyskiwać zaufanie i nadzieję w miłość po bolesnym doświadczeniu. Finanse i kariera. Poprawa sytuacji finansowej po trudnym okresie. Powolne odbudowywanie się po zawodowej porażce. Możliwe znalezienie nowej pracy lub nowej drogi w karierze. Przestroga przed powrotem do toksycznego środowiska. Jeśli coś raz cię zraniło, warto iść dalej. Samopoczucie i psychika. Powrót do lepszego stanu emocjonalnego po depresji lub kryzysie psychicznym. Świadomość, że pewne rzeczy były bolesne, ale teraz możesz zacząć się leczyć. Konieczność nauczenia się na błędach. Jeśli przeszłość cię zraniła, nie powielaj tych samych wzorców. Wzmocnienie po trudnym czasie. Jesteś silniejszy niż myślisz. Podsumowanie. Pozycja prosta. Najgorszy moment, poczucie zdrady, zakończenie czegoś, z czym trzeba się pogodzić. Pozycja odwrócona. Wychodzenie z trudnej sytuacji, stopniowa poprawa, odzyskiwanie sił.